Siemano, kocury. Napisała do nas Wicka, czy chcemy jej pomóc i odkupić auto, które zostało jej w spadku po tacie. Nasza odpowiedź? Znaczy ono przeglądu nie ma.
Mhm.
Ale tak to jeździ.
Jeździ, jeździ.
Hamuje?
Oprócz wspomagania wszystko jest jak najbardziej.
To bardzo mi to pasuje. I ono tutaj wgniecione z tyłu.
Tak, ja cofałam brzozę.
A, ale pani cała.
Tak, uczyłam się jeździć.
Chcesz odpalić?
No.
Dawaj, odpalaj. <laughs>
A gadaj długimi. Człowieku.
O, człowieku, ej, wszystko działa.
Dzień.
To dobrej nocy. Dziękujemy bardzo. Siema. W ogóle jak to się stało, że napisałaś, bo to ty oglądasz motokoty.
Tak, właśnie ja czytałam jakieś filmiki, bo fajne, bo zabawne i w ogóle. Nagle tak luźno rzuciłam propozycję właśnie tak do, do mojego chłopaka. A dawaj, napiszę do, do Motokotów.
Generalnie auto mega sztos, bo dwieście kilometrów nim zrobiliśmy i naprawdę mega fajnie tym się jeździ, nie? No, a właśnie, twoja mama, mega git yy, kobieta.
To bardzo mi miło. Ona strasznie przeżywała to, że to auto ma zostać sprzedane, bo to wiesz, jednak w jakimś stopniu pamiątka po tacie i tak dalej, ale no jak po prostu byłaby kula u nogi, jakbyśmy mieli go trzymać cały czas.
Okej. Tak. Okej.
Ale jak już was poznała i odebraliście ten samochód, no to mówi, nieważne co się z tym autem stanie, dobrze, że oni go wzięli.
I mam nadzieję, że tobie też będzie się dobrze oglądało.
Też mam nadzieję i też pozdrawiam wszystkich widzów serdecznie.
<laughs> I tak naprawdę nie zdążyliśmy jeszcze tym autem dobrze pojeździć, a już wpadła ekipa chętna na test.
Też bym się przywitał, ale połamany jestem, stary chłopaki.
Co wy z lekcji się urwaliście?
No?
To który chętny pierwszy na tym Dobra. się przejechać? Łapa działa, także jest git. I nie przywalcie w nic, jak w nic nie przywalicie, to będzie go git, nie? Żeby jeszcze pojeździła trochę. <laughs> A i nie zderzcie się z tamtym jeźdźcem bez głowy. Poszedł, człowieku. Będzie coś z tego, myślisz? Ta, ze wsteka. Jest! Poszedł! Ale widzisz? To człowieku wiadomo o co chodzi, wiadomo o co chodzi.
Tam, tam trzeba gazu więcej.
Pierwszy test to wiadomo jaki jest.
Czy spali lachę ze wsteka?
Tak jest. Łapa, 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 a jak? Jak thalia? Elegancko. Dobra.
Człowieku, patrz, to racing jest.
Takie wagarowanie to może być, nie?
Kurde, tu lotka nawet była.
Zobacz jaka rura jest. Człowieku, ma czym oddychać. Empower, człowieku, dwa litry w tym.
Ale ringi, człowieku, jakie.
To jakiś ze Szwajcarii, Swiss Drive sobie.
Tak, Swiss Drive.
O, tutaj ładnie.
Kurwa, i tu, i tu biedy nie ma w środku.
Tutaj ładnie drewienko.
A jest telefon, żeby piwko otwierać?
Stary.
Jest, jest.
O kurna, człowieku, bogato. Czekaj, to dawaj, zadzwonimy do kogoś. zero siedem zero zero. Kij, damy radę bez ręcznego.
No opony to zlizane z tyłu już, ta lewa przynajmniej.
No to dobrze, będzie lepiej szło. Ale jak w rynówce, też wspomy nie ma.
<laughs> Jaki chcecie program? Popcorn? Tak. Coś jeszcze? Tak. I kurwa wszystko, full, full opcja, człowieku. Z kilometra was było słychać. <laughs>
Jakby spawik był, to na luzie.
Już zapomniałem, jak to jest tylną napędówką, tak wiesz.
Kapeć jeszcze jest.
O kurna, człowieku, jak tutaj już jest trochę. O, tutaj ładny slick.
Pokończyli kapcie wszyscy.
Pokończyli kapcie. O, no i czego?
O kurde.
<laughs> Ja nie wiedział.
Ja nie chciał. Warto powiedzieć, że to jest wersja właśnie Racing, Thalia Racing. I wiesz dlaczego? To są laminaty od razu.
To są laminaty!
Ej, maska też jest plastikowa.
W ogóle śmieszna sytuacja, bo tak naprawdę nie zdążyliśmy jeszcze przedstawić tej fury, a już zaczęliśmy od takiego upalania jej, nie? Bo tylko co przyjechaliśmy tutaj, chcieliśmy coś przedstawić, a tutaj przyjechała ekipa i powiedzieli, czy można upalać. Dobra, ekipa pojechała, to może przedstawmy tą furę. I co to w ogóle jest? Ej, mega żwawa fura.
Przestaw to.
To jest Renault Thalia. Mega fajnie, że w sumie pomogliśmy jej trochę, bo temat był taki, że ona po prostu tego auta nie potrzebowała. Zostało jej w spadku po tacie, no i po prostu tak naprawdę nie przeszło przeglądu. No i wiadomo, jak fura nie, przy, nie przechodzi przeglądu, to kto się pojawia? My, motokoty. Fura jest mega ciekawym sprzętem, bo jest naprawdę sprawna.
Warto dodać, że jedyne co tu jest niesprawne, to wspoma. Wszystko inne jest sprawne.
Właśnie, właśnie, bo ta fura ma klimę. Kurna, weź pociągnij.
No co pociągnij, co pociągnij?
Nie poszło do góry.
A gdzie jest ten guzik?
Myślisz, że jest klima? Jak myślisz?
Myślę, że nie ma. Jest.
Patrz, to jest w ogóle paradoks tej fury, że ona się nazywa Renault Thalia, a jej talia to człowieku przypomina Quasimodo, nie? No, chciałem powiedzieć, że jest brzydkie, ale nie do końca tak jest. Ma swój urok po prostu.
Nie jest. Nie jest brzydkie.
Ma swój urok. Kolejna sprawa. Ta fura to jest sportowa fura. Chodź, pokażę ci. Było to wcześniej powiedziane, ale patrz. Thalia Racing. Nie byle co, tylko Renault Thalia Racing. Widziałeś kiedyś Thalię Racing?
Nie.
Widziałeś dzisiaj. Kolejna sprawa, dowodząca temu, że jest to Thalia Racing. Patrz.
Plasticzek.
Patrz, patrz, patrz. To jest człowieku laminat. To nie jest jakaś opcja, tylko to jest standard. Kurde, jakie jest twoje w ogóle odczucie? Co uważasz o tej furze?
Ja bardzo tą furę lubię. Raz, że ma fajną antenkę.
Ona człowieku ściąga e, falę z tego, z Białorusi.
Z Białorusi. I jara mnie to, w jakim ona jest stanie. To, to nie dlatego, że to plastik, tu po prostu nie wieje.
No właśnie.
Ta fura jest giga czad. Widzisz tu coś?
No tutaj też nie martwię.
Nic, stary, nic tu nie ma. Jedyny defekt tego auta to jest to. To jest ducktail sportowy.
Tak, to, się, to jest tak, ty człowieku.
Patrz.
Ej, nawet nie podumałem o tym. Naniesione zostały poprawki, usprawnienia.
Musi być bardziej sportowa i została usportowiona, tak?
Dokładnie. Nie wal tak, bo jeszcze połamiesz sobie rękę.
Redukcja masy na każdym kroku. Na przykład tu jest kołpak, ale z przodu już nie ma kołpaka.
Patrz.
Nie.
Pyk, człowieku, dwieście gram, czy tam trzysta. Ale patrz na to jeszcze, chodź.
Aha, no i kurde.
Pokrowce czerwone. To nie są czerwone pokrowce, tylko z czerwonymi paskami, bo pasy są sportowe.
To to najbardziej sportowe.
Ja uważam, że trzeba to przetestować. W starym, dobrym stylu. Właśnie to jest paradoks tego, że chciałem pierwszy test zrobić palenie laka ze wsteka i ziomeczek wsiadł, skorzystał z okazji i on to zrobił.
No tak, ale tam trzeba lepiej to zrobić. Ja myślę, że dwóje podniesie.
Dwóje?
No.
Ładnie pomiata, ale coś mi się wydaje, że te sprzęgiełko może troszkę ciężko mieć. Masz tryb, człowieku, tak. To jest tryb sport, a to jest, człowieku, tryb yy, ten taki w wojsku jest.
Czuwania.
Stealth. Syty e ale tych.
Co, że jesteś niewykrywalny jakiś, czy co?
No, zakłóca fale, człowieku, wykrywania.
Fale.
Co, czego chcesz? Nie ma fal.
Nie ma fal teraz. Ona się porozumiewa, człowieku, przez ten, przez przekaz myśli.
Przekaz. Weź, kurde, ze wsteczka.
A, to, to tak, oczywiście.
Bo patrz, teraz masz okazję się wykazać.
Sprawdzę to. Coś.
W ogóle zaraz przyjedzie, człowieku, taki drifter. On pokaże, jak się lata na łapie.
Jaki drifter? Fejur? Po co on tu?
Powiedział, że jeszcze nigdy furą nie dachował. Co o tym sądzisz?
Ja też tak mówiłem i długo nie musiałem czekać. <laughs>
Ale pagnął! Tam liwus.
Nie ma.
Dobrze, jak tam u ciebie?
Dobrze? Upalałeś kiedyś furę yy, ze wsteka?
Nie.
Ja też nie, ja też nie, ja muszę sprawdzić, czekaj.
Ze wsteka nie upalałeś? Ty też nie. To weź tylko.
Ale jaki ty, jaki...
A ty też? Fryzurka fresh!
Wreszcie.
Fryzurka fresh! To co, pokażesz?
Kapucha z jedną ręką trochę ciężko.
No nie ma, nie ma. Ciężko ma chłop, ale... Ale ja wierzę w niego, że da radę. Jest! O! O! O to chodzi! C to potrafi.
To chodzi, tak.
Za drugim razem weszło.
Za pierwszym też weszło, ale tak ciężko, ja kilka razy próbuję normalnie.
Bo musisz z gazem dodać.
Ty, normalnie bokami lata! Chłopie, normalnie bokami lata. Miejscowa, człowieku. Ale było zostawić odpaloną, niech się smaruje, turbinka.
Co się smaruje? Nie ma litości! Nie ma litości! Ona jest sportowa, ona nie potrzebuje chłodzenia. Widzisz?
Coś się dymi spod niej.
Jak ławkę zaciągnęło się... Ty, bez kitu. O kurde, coś pyknęło nawet.
Tak.
Uuu.
O, stary.
Nie, to jakąś ostrą spalenizną wali.
O, to, do góry, do góry, do góry, do góry, osłona, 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 osłona.
A co osłona? Myślisz, że się czadzi?
Coś, coś się kopci tam. Tak. Chyba osłona się zaczęła topić.
Nie. Olej gdzieś wali. O kurde, olejem czadzi.
Ty, weź chłodnicę, przygotuj, przygotuj gaśnicę jak coś.
Ja nie mam gaśnicy. Skąd mam mieć gaśnicę, stary?
No nie, w samochodzie na pewno masz.
No stary, a co tą gaśnicą zgasisz? Zapałkę? Jak się spali, to się spali, ale raczej nie powinno, no kurde. Niech się tylko ostudzi. Niech się chłodzi, stary, bo jeszcze ten...
Zadymka.
Jeszcze się kopci. Niby bezpieczeństwo hamuje pracę, B H P, ale jednak ja bym poczekał, niech się schłodzi, bo inni gracze są, którzy chcą się przejechać. A ja właśnie chciałbym wychodzić naprzeciw ludziom, bo często mi ludzie piszą, że oni też by chętnie poupalali, że oni też by chętnie spróbowali i tak dalej. To dlaczego nie? Po to jest ten sprzęt. Patrzcie, kto wpadł, człowieku. Widzowie, którzy śledzą, to wiedzą, że to jest ziomeczek, który udostępnił nam E trzydzieści dziewięć, która tak, miała głośny wydech, miała najcichszy wydech, była w dwóch kolorach, miała palenie laka motorem na dachu i ta, która finalnie się spaliła. Dasz boczkiem maszyną?
Dam, dam.
Skubana ma trochę fefru! Dobrze, dobrze.
Tak ma być.
<laughs> No ma fefru, no.
Ona, ona coś tam grzebnięta chyba.
Grzebnięta coś? Jakiegoś chipsa masz?
Na stage trzy jest.
A, stage trzy, to ile ma?
pięćset.
pięćset? O kurna!
To czemu tak podnosi dołem dobrze?
To ładnie daje, ale to na dwóch turbinach masz czy na singlu?
Tak, nie, na dwóch, to na pięćdziesiąt cztery na hybrydach.
Na dwóch.
No.
Okej, okej, okej.
Ale fajnie podnosi, kupię sobie kiedyś taką, nie? No i już nie chcę.
Czemu?
No nagrzebane tam ma, oszust.
<laughs> Skoro mamy motor, to Tomuś motorem przyjechał.
Tego.
Jest.
Może nie na tej B M C, ale na renóweczce. Ej, dawaj, spróbujemy to.
No dobra, i tak klasyk do wymiany.
Do wymiany? Ale to dużo nie będziemy palić, tylko troszeczkę.
Będzie. Nie, ogólnie nie palę, co nie, ale, ale zrobię wyjątek.
O ja pierdzielę! Jest luz.
Złap za przód, Tomek, ewentualnie.
Ja mogę...
O!
Osłonę ma ten druwa.
Oj.
Ona ma czujniki parkowania nawet?
Ty bez kitu. Nie wiem, w sumie testowałbym to. A jak?
Co? Gadasz?
Działają! Ale czekaj, czy one działają w praktyce, nie? Działa!
No to git. Patrz, to znalazłem.
Nie śmiecimy. Jak już znaleźliśmy gaśnicę, to ją weźmy z powrotem.
Kulturka.
Automatyczna klapa. To jest też.
Durability test.
Ale dobra, dobra jest, co? Ej, klapa jest okej. Nie da się mocniej to.
Dopuść byka większego.
Trzy, dwa, jeden, start.
Poszli.
Ale poszedł!
A teraz się trzeba wyprostować w drugą stronę.
Nie chcę wyskoczyć, dlaczego?
<laughs> Ale to jest...
Czemu nie chcę wyskoczyć? Pytania jakieś?
Dawaj mu, śmiało! Co to było, chłopie?
To jest do rzeczenia.
Terenowa, człowiek.
Ja do Tomusia, boisz się? A on, no zrób tak, żebym się bał. Bałeś się?
No nie, postaraj się bardziej.
O, chłopie!
Co będzie
Dwóje podnosi, ty, biegnę.
Oj, jak było?
Ole zasmoliła człowieku na oleju, co?
Ktoś tam olej rozlał, żeby nie było, że my. I dwójeczkę podnosi.
Jak tam, Tomcie, przestraszyłeś się trochę?
Nie, ogółem bardzo fajnie, bardzo fajnie, polecam.
Jak będą potrzebowali kaskadera do trudnych spraw, to mogą się ludzie zgłaszać, nie?
Mówisz?
No?
Chciałbyś?
Nie, no że ty.
Ty.
Ja mogę tam zagrać jakiegoś połamanego.
Pokaż jak cię boli, pokaż jak cię boli.
Aaaa!
Coś ty zrobił, Paweł?
<laughs> Może, możemy tak, ja będę jechał, a ty będziesz tym poszkodowany.
Jestem piłkarzem. Aaaa!
Będzie tak, motokoty! Umyjemy was trochę. Czekamy na wichurę, bo on się zadeklarował, że chce dachować. Powiedział, a ta fura to do wydachowania? Ja mówię, oczywiście, że tak, a on mówi, no to dobra.
Ale to może to on tylko pytał może, nie?
To po co pytać? Albo robi, albo nie, albo w lewo, albo w prawo, no stary.
Two thousand years later.
Przyjechał do nas wichura.
O!
O, już na dach, już, małpa, małpa, na dach się spierdziela.
Elo! O kurde.
Dachujesz to czy nie?
Dachujemy to.
Ale serio chcesz?
No serio, no. No nigdy nie dachowałem, no.
Pierdzielisz.
Po to do ciebie dzwoniłem, no.
No nie dachowałeś. Ty, no powiem ci tak, no można to wydachować, nie? Jakby nie, nie widzę przeszkód żadnych, ale... Co?
Nie wydachuję tego.
Nie wydachuję?
Chociaż ona jest taka, kurde, że ma do tego potencjał. Tak fajnie podskakuje tyłem, wiesz?
A możemy się przyjechać zobaczyć?
trzysta sześćdziesiąt zrób!
Pójdzie?
No! Ale weź się rozpędź!
Ty, ale ona nie chce iść.
Stary! Dawaj ci pokażę to. <laughs> W prawo, lewo, teraz tak.
Brakuje wiedzy.
I puszczaj łapę. O! Jaki ty jesteś asior!
Yo, Uber Taxi, come on guys.
Wbijajcie!
Lecimy na shooter.
Patrz, patrz.
Weź otwórz, bo zamknąłem.
O kur...
Ale offroad.
Śmiało, śmiało musisz. Śmiało, śmiało, śmiało. O nie, tu, gdzie jedziesz ty?
No tu, tu!
No gdzie tu?
Tu, patrz!
W lewo! Kurna, jak ty jedziesz? Fefru, Fefru, dawaj. Dawaj, Fefru. Śmiało, śmiało.
O kurwa!
O!
O,
Ja pierdzielę! Da, wybieram się.
o kurwa!
O, stój, stój, stój. Czy jedziesz przez te dziury tutaj?
Nie, no nie wiem.
Dawaj, dawaj! Najwyżej się rozwali. To będzie test, czy, czy przetrwa? Czekaj chwilę, bo kapucha leje.
A ja no nie wiem, czy przeżyję.
Przeżyje! O!
Ej, ej, ciekawe, ciekawe, czy straciła biegi, czy nie?
Ja... Ja pierdzielę, człowieku! Patrz, człowieku! <laughs> Żyjesz?
No stary, ja nawet nic nie poczułem.
<laughs>
Teraz do tyłu i szybciej.
Kurna! Chłopie, co żeś zrobił?
Ja pierdzielę.
O cholera.
Jak my teraz tym na chatę wrócimy?
Ty, generalnie tablicę można włożyć pod szybę i można jechać.
Taka jazda po asfalcie to swoją drogą, ale dopiero w terenie się odkrywa te prawdziwe właściwości samochodu.
A wydaje mi się, że ten samochód sobie no świetnie radzi na przykład w takim terenie.
Thalia Racing, ale ona taka bardziej offroad, taka bardziej offroad race. Ja pierdzielę! Pierdzielę, co ty? Co zrobiłeś?
Nie wiem, co robi w lesie lodówka.
Ja pierdzielę! Ktoś lodówkę zostawił z całym środkiem, ty!
On jest lifeheadem, on przyjechał schłodzić samochód.
Bez kitu. Nie, poczekaj, jak zobacz teraz, jak ty przez to przyjeżdżasz.
Ja?
Tak.
Dobra, dawaj.
O człowieku!
E, materiał sponsorowany, z racji, że jest, sprzedam tanio.
Zszedłem, Tania.
Nie no, wiesz co, jedyne co? To jest taki mankament właśnie, jak jedziesz na tych dziurach, po prostu potrafi bieg ci wypaść. Ale to nie jest problem, to jest ewentualna niedogodność.
No trzymasz, trzymasz jedynkę. O człowieku! Sto, sto pala zrobił!
O, aż okulary spadli dla jego, ale chyba tył się trochę oderwał.
No człowieku, sto pala zrobiłeś normalnie!
Temperatura chyba już jest dość wysoka.
Ty, lampa nie działa, co zrobiłeś, wichura?
Co ja zrobiłem?
Ej, weź, weź natkaną najedź!
Czekaj, czekaj!
O!
Działa!
Ta fura jest mega dzielna, ale tutaj jest dobre właśnie miejsce do wydachowania.
On, ty, on koszulkę nawet ma mechanik.
Żony!
Repair service, żony the mechanik. Wichura, giga czad.
Co myślisz, że wybije mnie z tego?
No.
Tak, myślę, że tak.
Tak, no.
Patrz, on jedzie ze mną.
Lecisz?
Jadę.
Dobra, to dawaj.
Masz, trzymaj.
Nie wiem, jak se chcą, nie? Dosyć głupie, bo wiesz, ja miałem sobie stelaż do tego, klateczkę.
Klaseczkę.
Ja, tak, dokładnie.
Antydachowaniowy. Najważniejsze, że jest to robione w kontrolowanych warunkach, nie? Więc no, niech spróbuje. No, zadzwonił do mnie chłop, mówi, ty, a można wydachować tą talię? Ja mówię, ty, no można. A on mówi, dobra, to wpadnę. No i jest chłop, ale idą. Słychać.
Piecem, piecem, piecem.
Ogień, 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 ogień. Jest! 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 Jak tam? Gaś furę!
Gaś to, gaś to, gaś to!
Gaś furę! O kurde! Jak tam?
O chłopy, ty, nie takie straszne, jak o tym mówią.
No mówiłem, że to nie jest straszne! Ja pierdzielę! Ej, tylko jest problem, jak my to teraz postawimy we czterech, nie wiem, czy damy radę.
O! Ej, otworzysz mi drzwi?
Czekaj, da się, a nie otworzy się drzwi.
Czekaj, wyjdę.
Patrz, się zaplątałeś.
Cały jesteś?
No, stary.
<laughs>
Chciałeś, masz, proszę bardzo.
O, stary, ale zajawa.
Yeah. Ej, i co? Nie było źle, nie?
No nie, na bungee było gorzej, jak jechałem.
Chłopie, patrz jaki wydech nowiutki.
Dla mnie najbardziej, w sumie no nie było straszne, no nie? Ale jak już samochód się przewrócił i zobaczyłem, że zaczyna iść dach na moją stronę, on zaczął zbliżać się do mojej głowy, no nie?
To.
Mówię, o kurna, ciekawe, czy to wytrzyma, nie?
No.
I trzymałeś siekiery mocno i tyle.
Idzie, idzie, idzie.
O!
Idzie. O chuj.
Olej. O kurna, ale się wgięło. A miałem takie wielkie plany co do tej talii. Myślałem, że trochę dłużej potrwa.
Dzisiaj była rozmowa, że szkoda ją, wiesz, rozwalać w ogóle, nie?
Tak, bo była w naprawdę dobrym stanie.
No w zajebistym była.
I to jest właśnie słowo klucz. Była. A co była nie jest, to nie pisze się w rejestr.
Że taki.
I tym miłym akcentem kończymy. Pozdrowionka.